Serdecznie ze... Już. Cześć kochani, witam was, was bardzo serdecznie ze Zdzichem. Tak, tu stoi obok mnie Zdzichu.
Nie patrz się na nas.
Proszę. Zdzichu tu obok nas siedzi.
Zapytaj się.
Zdzichu! Czy ty coś chcesz od nas? Tak? A czego?
Ej, poproszę dwadzieścia kilo kiszonej kapuchy.
Nie mam tyle.
A to załatw, dobra?
Dobra, no dobra. Pa.
<laughs> Załatwimy mu kapuchę. <laughs> Kap...
Musimy załatwić Zdzichowi kapuchę, inaczej wyrzuci nas z chaty. O, cześć stary.
Heja.
Cześć Stanisław.
Stanisław drugi.
Y, Maciej, możemy trochę zboża?